Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj zaprezentuję Państwu, jak wyglądają młode bociany, które prezentowałem w sumie miesiąc temu. Pokazywałem Państwu, jak wyglądają bociani spadochroniarze, czyli młode bociany, które zostały wyrzucone z gniazd z różnych powodów przez swoich rodziców i trafiły pod opiekę właśnie tutaj ośrodka rehabilitacji. Także bez żadnych zbędnych przedłużań zapraszam do obejrzenia dalszej części filmiku. Znajdujemy się właśnie w wolierze, w której przebywają młode bociany, te najmłodsze młode bociany. Wkrótce zostaną umieszczone na wyższych gniazdach, które, no tutaj akurat już znajdują się komplety młodych. W jednym gnieździe tutaj jest czwórka, tutaj jest piątka młodzików, ale tamte kolejne sztuczne gniazda, których Państwo nie widzą, ale stali bywalcy kanału na pewno wiedzą, że one tam się znajdują i one po prostu czekają na młode, które lada dzień tam trafią. Tutaj znajduje się pierwsza grupka tych młodzików. Jak widać, one udają martwe. Dlaczego udają martwe? Dlatego, że jest to pozycja obronna młodych, bezbronnych bocianów. Zawsze jak wjeżdża się do gniazda podczas obrączkowania, czy też w przypadku jakiejś tam interwencji, na pewno zauważyli Państwo, że młode bociany przylegają do gniazda, rozkładają tak szyję i tylko i wyłącznie mrugają oczami. A tak poza tym udają martwe i nieżywe, ponieważ są zupełnie bezbronne, jeszcze nie umieją się bronić dziobem, więc taką mają po prostu pozycję obronną, czekają, aż potencjalne niebezpieczeństwo minie albo aż rodzic przyleci i obroni takie ptaki. Natomiast to się dzieje w przypadku bocianów, które są wychowywane w naturalnych warunkach przez swoich rodziców. A tutaj, jak widać, w ośrodku, mimo że one mają codziennie ze mną kontakt, że one są karmione kilka razy dziennie pokarmem, który udaje się zakupywać dzięki Państwa wsparciu, one tak samo jak te dzikie, tak samo jak te bociany wychowywane w gniazdach przez swoich rodziców, też przylegają do ziemi i tak samo jak one udają nieżywe. Świadczy to o tym, że opieka nad tymi młodymi bocianami przebiega prawidłowo, że nikt tutaj ich nie głaszcze, nie mówi do nich, nie całuje, nie robi wszelakich innych jakichś czynności, których nie można się dopuszczać przy opiece nad dzikimi zwierzętami. I to cieszy, bo tak powinny się zachowywać właśnie bociany wychowywane przez człowieka. To jest dla mnie, jako dla opiekuna tych bocianów, bardzo pozytywna informacja, że one w ten sposób się zachowują. To jest najbardziej pożądany efekt. Tutaj przechodzimy do kolejnego gniazda, gdzie są najmłodsze wyrzutki, najmłodsi bociani spadochroniarze. Oczywiście z racji tego, że one są najmłodsze i posiadają puch, który praktycznie ich nie chroni przed deszczem, no muszą być chronione. Dlatego też w czasie takich największych upałów albo podczas nadchodzącego deszczu te parasolki są rozkładane i znakomicie młode chronią przed intensywnymi opadami. Teraz pokażę Państwu najstarsze młodziki, które są tutaj na specjalnie wysoko położonych gniazdach. Opowiem też o ich funkcji, dlaczego one tu są i po co się one tam znajdują. Dodatkowo celem tych gniazd jest zachowanie w tych bocianach dzikości. One tu oczywiście trafiają wtedy, gdy są już na tyle duże, że deszcz im w żaden sposób nie zagraża, gdy ich upierzenie, a zanikający puch pozwala im na ochronę przed opadami deszczu, troszeczkę niższymi temperaturami. One tutaj w ogóle już praktycznie nie mają żadnego ze mną kontaktu, dlatego że ja stoję tutaj na dole i wrzucam im pokarm do gniazda, a w razie potrzeby, gdy są wyższe temperatury, po prostu zraszam je wodą, tak jak to robią rodzice w gnieździe. Tam są oczywiście kolejne gniazda, na których będą właśnie te młode bocianki przybywające w wolierze. Kolejne młodziki, które będą trafiać no właśnie w tym miesiącu, w lipcu, już trafią na kolejne gniazda, które znajdują się na stodole. Wytrwali obserwatorzy na pewno znają te filmiki, znają te nagrania, na których ja sobie tam wchodzę i te młodziki również karmię i poję. I tak trwa to od lat. Praca ta sprawia przyjemność, dlatego że te młode bociany, one są obrączkowane, czyli później mogę w przyszłości, jeżeli ktoś odczyta ich obrączki, znać ich losy. I tak się oczywiście dzieje. Te młode bociany radzą sobie później w naturze znakomicie, dlatego że mam już sporo odczytów, nie tylko z Lubelszczyzny, ale także z województw sąsiednich. Te bociany zakładają gniazda, wychowują swoje potomstwo, czyli wystarczyło im dać szansę, wystarczyło je uratować i uratować ich życie i pozwolić im na powrót do natury, a wcześniej zachować w nich dzikość. I wtedy efekty po kilku latach mówią same za siebie, że warto to robić, dlatego że tak jak powiedziałem, te bociany są odczytywane w okolicy ośrodka, też tutaj zakładają gniazda na Lubelszczyźnie, ale także w województwach sąsiednich. Ale o tych odczytanych bocianach poświęcimy sobie kolejny odcinek. Nie chcę tutaj Państwu zajmować więcej czasu. Myślę, że są to bardzo pozytywne informacje. Jednocześnie bardzo serdecznie dziękuję Państwu za wspieranie właśnie działalności ośrodka rehabilitacji, bo bez Państwa ten ośrodek by nie funkcjonował. To Państwo tutaj przysyłają dary, wspierają poprzez darowiznę, więc bardzo serdecznie za tą pomoc dziękuję. A efekty widać na co dzień, widać na tych filmikach, więc bardzo serdecznie jeszcze raz Państwu dziękuję za wsparcie. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam.